Pięta. Jeszcze długo dać.
Ja ta, ja lata ta. Jaki to dobry dzień, żeby nie umrzeć.
Ja, ja, la, ta, ta, ja, la, ta, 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 ta.
Pał! Nie żyjesz. Ja nie żyję! Hi, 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 hi. Ja ta... Pam, param, pam, pam. Kurde. Ten gruby nie żyje. Kanapka. Ja nie żyję. Ja nie żyję. Tak. Ja nie żyję. No kurde. Ten Skellington nie żyje. Wapń. Ja nie żyję. Dlaczego ten Skellington nie żyje? Nie mam pojęcia. W- Witajcie, nauniaki.
Cichej.
Witajcie, nauniaki. Kto chce trochę mnie?
Jak kopać? Nie można tam kopać. Kapitanie, to jest ziemia nieczyja. Coś się za- zawala się na pana coś.
Co, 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 co do cholery się stało?
Ktoś strzelił, kapitanie! Abordaż, abordaż! Wszyscy na abordażu! Uciekać! Kapitanie, zaprowadzę cię do syreny. Obiecałem. Obiecałem. Obiecałem.
Ten Skellington nie żyje.
Myślałem, że nie istnieją. Zapraszam. Oto ona.
Ja nie wiem, dlaczego on nie żyje. Ale chyba on już od dawna nie żył. A no dokładnie już nie żyje. Więc to nie ma sensu, idę się zabić. Nie wiem. Idę na przygodę jakąś. Pam, pam, param, pam, pam. What the fuck? Co się to się tu stało? Dlaczego jest tu tyle babci? Co one robią? Aaaa, aaaa, czarna dziura babci! O Jezu, babcie są wszędzie! Te babcie są wszędzie!
A nawet na jedną minutę.
Ten Skellington naprawdę nie żyje. Tak, on umarł. Krrrr. Dołączę do niego. Dobra, trac- tracę umysł powoli.